Hi guys, dzień dobry z Poznania. Hi guys, pewnie zastanawiacie się, dlaczego was tutaj sprowadziłam. Idziemy na koncerty. Nie na jeden, na dwa, z czego oba będą w Poznaniu. Także nie wybieramy się na drugi koniec Polski tym razem. Na to przyjdzie czas za 2 tygodnie. Dzisiaj jest środa, mamy 17 maja. Jutro w czwartek są poznańskie juwenalia, także wybierzemy się tam. Głównie z uwagi na fakt, że OKI wchodzi na scenę wieczorem. Jeżeli nie byliście nigdy na koncercie Okiego, guys, musicie to nadrobić. Takiej energii ja nie widziałam chyba na żadnym innym koncercie. Naprawdę fantastycznie. Świetny vibe i must have do przeżycia. Ale drugi koncert, który czeka nas za tydzień w piątek, to jest koncert Dawida Podsiadło. Tak, dawno nie byliśmy na Dawidzie Podsiadło, ostatni raz w listopadzie. <laughs> Więc trzeba nadrobić, trzeba nadrobić. Kolejny raz będzie już na Narodowym, także do sierpnia jeszcze jest trochę czasu. Także trzeba sobie przypomnieć co nieco ten fantastyczny humor i świetną muzykę, także enjoy! Co, lecimy? Zapraszam! Let's have fun!
It's calling me like the rainbow. It's calling me.
Hi guys, jesteśmy już w Poznaniu.
Hi guys!
Jedziemy właśnie na teren juwenaliów, także no, let's fun. Byliśmy sobie coś zjeść, bierzemy ze sobą Starbucksa. Polecamy serdecznie.
Niezdecydowana ja jak zawsze.
Dokładnie tak.
Caught a vision in the stillness. Still see it, can't get it out of my mind.
Jesteśmy już na terenie juwenaliów. Jest ze mną Zosia i koledzy są też ze mną. I zaczynamy zabawę. Yeah!
Czekamy na Okiego. Generalnie nie mamy pojęcia, o której wchodzi, bo nie ma rozpiski godzinowej, ale okej. Okej, poczekamy.
Będzie to będzie, nie to nie.
Nie no, będzie, ale o której nie mam pojęcia.
Chciałem teraz zbieram yo, o. Z biegiem czasu ewoluuję ja. Mam nadzieję, że mnie dalej. Wszystko oversize, jej dupa plus size. Twoją twarz dziś podkreśla mój. Proszę, daj mi jeszcze chwilę, bo ten rap to daj mi chwilę. Po premierze płyty polecimy do Ona leczy uśmiech, jakby była ortodontką. Już nie gubię zębów, a nagrodę mam pod kontrolą. Czytać książki w Porto, jeść sushi w Tokio. Z pełną torbą przez aleję piątą. Zobaczyć Hongkong. Ktoś ginie za mnie jak żołądką. Gdzie stomatolog, ze stresu zgrzytają zęby. Chyba potrzebuję przerwy. Nie mówię sobie zbyt.
Wszystkie nici były. Kto nie lubi floty, pierwszy rzuci sianem. Świeże szmaty, a w nich kieszenie napchane. Proste rzeczy na ich punkcie najebane mam. Jak się mylę, to wytłumacz nawet go. Kto nie lubi floty, nikt nas nie wierzył, byliśmy dzielni. Jakoś to wyszło, teraz to tylko fuck you baby. Chciałem to będę jak postać bajki. Dzisiaj po takich spodniach z Narni. Proszę powiedzcie mi, gdzie się ukrywa ta Malibu Barbie. Ona jest stylish, ona ma vibe, Malibu Barbie. Okej, młody Jerzyk, bo chciałbym tylko przeżyć, yeah. Suszyć jedynki, po prostu zęby szczerzyć, i co bujać budynki i w końcu w siebie wierzyć. Młody, młody, młody. Są kody kreskowe. 4, 7, 4, 7, 3, 2, 1. Bo chciałbym tylko przeżyć, hej, suszyć jedynki, po prostu zęby szczerzyć, ej, co bujać budynki. W sumie to już zarobiłem trochę, mam na sobie diamentowy joker. Jak nagrywałem pieniądze, dziewczyny zwrotki, nie miałem nic na koncie. Pokora to moje drugie imię, dla kogoś się sprzedałem proste. Dopiero co wyskoczyłem z pudła, a raczej jestem grzecznym chłopcem. Dajcie teraz ja! Powoli kolejkę zostanę w kolejce, dziś pobijmy koleję, koleję wodę. Czuję się nie tylko na koncertu. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, let's go! Budzik tak wzrok, kurczę. Dobra, wjeżdżam. Robię to nasze do siebie zapytali, kiedy znowu pozapierdalamy. Teraz sobie wami weteran rok, tego nie robiłem. Dalej robię jak weteran niebiesko pokolorowałem głowę, no i potem ewoluowałem. Wiesz, a potem łypy na znowu na niebiesko, no i stoi wyjebane mam na odpoczynek. Zobacz tam mój wizerunek, bo jeśli na głowie, bo to Sony, Sony da się lubić, ej, krowy da się dojść. Zysk mnożyć, dwoić, troić. Bardzo dobrze.
Vision in the stillness, still see it, can't get it out of my mind.
Dzień dobry, a mianowicie hej, jest godzina 3 w nocy, wróciłam właśnie z juwenaliów. Boże, ja kocham koncert Okiego, przysięgam, że to jest taki fantastyczny vibe, taka super zabawa, że to jest po prostu, no hit, no. W ogóle widzieliście przed chwilą, tak? No, robi wrażenie. <laughs> Nie, naprawdę kocham. Kocham ten vibe i niesamowicie cieszę się, że na następnego koncert muszę czekać tylko 2 tygodnie. Więc fantastycznie. Nie będę Was męczyć zbytnio, ponieważ jest późno. Znaczy, wy to pewnie oglądacie, kiedy nie ma trzeciej w nocy. Ale ja mówię do Was o 3 w nocy. Muszę rano wstać W miarę wcześnie, więc wish me luck. Trzymajcie za mnie kciuki, ja wierzę, że mi się uda, bo to jest jedyne, co mi w tym momencie pozostaje. Trzeba się ogarnąć, pójść spać, wyspać. Boże, ale teraz będę żyła tym występem. Generalnie sprawa wyglądała tak, że byliśmy gdzieś tam w miarę na końcu, ale przez pół godziny tego sprawy wylądowaliśmy w trzecim rzędzie i widok był tak dobry. Generalnie, no, nie, naprawdę było fantastycznie. Chcę jeszcze raz, chcę jeszcze raz. Ale dobra, poczekamy 2 tygodnie. Więc wcale nie tak dużo. I co? Pewnie zobaczymy się za tydzień. Także ja życzę sobie kolorowych snów. Wam życzę miłego oglądania. No i co? Do zobaczenia na koncercie Dawida Podsiadło.
Hi guys! Wy dopiero jedziecie ze mną do Poznania? Ja właśnie wróciłam, także zapraszam serdecznie, a jak było, powiem Wam na końcu filmu. Także see you! Lecimy na koncert. Generalnie samo wydarzenie zaczyna się już za jakieś 18 minut, ale jestem już blisko, więc na pewno zdążymy. Jest głośno dookoła. W sumie Głogowska obok, więc nie ma co się dziwić. Dostałam wczoraj maila z najważniejszymi informacjami dotyczącymi koncertu. No i na koncercie jest zakaz nagrywania. Wolę artysty należy uszanować. So, ja lecę się fantastycznie bawić, a wy mam nadzieję, że nie będziecie zawiedzeni. Generalnie było inaczej. To odbywało się wszystko na sali ziemi, wielka kongresowa sala, ponumerowane miejsca, scena, zakaz nagrywania, zakaz robienia zdjęć. Tak poważnie, wszyscy ubrani elegancko. No generalnie robiło wrażenie. Matylda na gitarze, nieznajomy z chórem na scenie. Ten cały vibe, że wszyscy po prostu siedzieli albo stali i słuchali. Nie było takiego tłoku, takiego hałasu, jaki jest na klasycznych koncertach. Tylko było tak oficjalnie inaczej, ale było fajnie, mi się bardzo podobało, chociaż chyba wolę klasyczne koncerty. A to nie znaczy, że ten bluesowy był fantastyczny. Nie mam żadnych nagrań, wolę artystę należy uszanować. Obiecuję, że nadrobimy nagraniami.
W sierpniu jadę na Narodowy. Koniec sierpnia, to jest dla Was pretekst, żeby zostać ze mną dłużej. 3 miesiące będę mogła zobaczyć i usłyszeć Dawida ponownie, więc cieszę się niesamowicie, że to nie jest koniec tej przygody. No i co? Przed i po tour dobiegł końca, to jest ostatni koncert. Trasa się kończy. A my zobaczymy się za 1,5 tygodnia, bo jedziemy na AWF do Warszawy w następny weekend. Więc mam nadzieję, że będziemy bawić się fantastycznie. So, dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia. Pa!